Zabiłem Yennefer z kanałów.
No to powinszować. Należy ci się nagroda. Możesz sobie też wziąć coś z domu, jeśli znajdziesz gołą babę. Trudna walka?
Kiedy rozprułem jej brzuch, zamieniła się w Vesemira. Wiedziałeś, że tak będzie?
Oczywiście, że wiedział.
Zapraszam, młodzieży! Skradnę twój sekrecik.
Przyszedłeś mnie oczerniać?
Nie. Zarobię górę forsy, pójdę na chwilę na studia, a potem zostanę władcą świata! Cześć, czołem, siemka!
To prawda, co on mówi? Wiedziałeś, że Yennefer z kanałów była przeklęta?
Nie tylko wiedział.
A czekaj, tak na marginesie. Barani łbie! Posłużę się nim, aby rządzić światem! <laughs> Czy mnie pogięło?
Olgierd kochał się kiedyś w Witoldzie von Everec. Miał na imię Kawał skurwysyna. Wybrali jednak na zięcia ofirskiego skurwysyna. Wówczas Olgierd znienawidził skurwysyna. Najpierw chciał go zabić, ale uznał, że to kawał skurwysyna. Dlatego skazał go na cierpienie. Nędzny żywot w skórze ropuchy. Nie ma. W końcu jestem kupcem. Przypomnij mi, O'Dim, kto ma wypełnić moje trzy ostatnie prośby? Geralt. Kawał skurwysyna.
Pięknie, kurwa. Pięknie.
No to zabieraj się stąd. Nie chcę oglądać twojej gęby dłużej niż muszę.